Zanim pierwsze promienie słońca dotarły do poligonu w Drawsku Pomorskim, powietrze było już ciężkie. Wszyscy czekali na komendę, ale atmosfera była gęsta od niepowiedzianych słów. Karolina Nowak, starszy sierżant w polskich siłach zbrojnych, stała z boku, z rękoma założonymi na piersiach, patrząc na swoich towarzyszy. W jej oczach nie było litości, ale i nie było strachu. Była gotowa. To było dla niej kolejne wyzwanie, kolejna próba. Ale dzisiaj było inaczej. Na jej plecach czuła wzrok swoich kolegów, pełen wrogości i nieufności. Nie wiedziała jeszcze, że dzisiaj wszystko się zmieni. Dzisiejszy trening miał stać się czymś więcej niż tylko kolejnym dniem w jednostce. To była godzina, kiedy miała się dowiedzieć, jak daleko może posunąć się ten system, który miał ją złamać. Zanim zaczęła, ktoś z tyłu rzucił jej zimne spojrzenie. Dąbrowski, starszy sierżant, który od pierwszego dnia nie ukrywał, że kobieta w jego zespole to obciążenie. Jego oczy nie mówiły nic, a jednak Karolina czuła, jakby każda jego myśl była skierowana przeciwko niej. Zaciśnięte usta, zimny ton, wszystko to było dla niej jak sygnał. Kiedy zaczęła, w jej głowie brzmiało jedno pytanie. Kto ją teraz uratuje? Na zewnątrz nie było żadnego ratunku. Za plecami nie stał nikt, kto mógłby jej pomóc. Karolina wiedziała, że tym razem nie będzie mogła liczyć na nikogo. Ani na system, ani na tych, którzy stali obok niej. A mimo to miała pewność, że za chwilę znajdzie się coś, czego oni jeszcze nie rozumieli. Jakiś moment, kiedy wszystko się zmieni. Bo każdy z nich w tej chwili nie wiedział, że Karolina Nowak, z pozoru zwykła żołnierka, kryła w sobie więcej, niż mogli sobie wyobrazić. W tej chwili czuła tylko ból w klatce piersiowej i wzbierającą w niej furę energii. Wreszcie padła komenda. Czas na kolejny test. Czas na kolejny sprawdzian, który miał pokazać, czy jej obecność w tej jednostce ma sens. Wszyscy wiedzieli, że Karolina nie będzie łatwym celem. A oni wciąż nie wiedzieli, jak trudna może się okazać walka, którą właśnie rozpoczęli. Wkrótce miała przekonać ich wszystkich, co to znaczy, kiedy walczy się z kimś, kto już dawno przeszedł przez piekło. Poligon w Drawsku Pomorskim był miejscem, które znał każdy wojskowy. Ogromne przestrzenie, piaskowe drogi, betonowe bunkry, wszystko uporządkowane zgodnie z wojskową dyscypliną. A jednak Karolina, choć nowa w tej jednostce, czuła się tutaj jak w domu. Teren, na którym się poruszała, był jej żywiołem. Zanim zaczęła służbę w wojsku, spędziła lata w jednostkach specjalnych, biorąc udział w misjach, których nie omawia się przy rodzinnym stole.
Z każdej misji wracała, przemykając przez piaski, błoto, a czasem przez ogień. Była jednym z najlepszych w swojej dziedzinie, przewodnikiem psów bojowych, specjalistą w sztuce przetrwania. W każdym z jej ruchów było coś precyzyjnego, czego nie potrafili dostrzec ci, którzy widzieli ją tylko w mundurze. Jej przeszłość była ukryta, a każdy jej krok w tej jednostce był nowym wyzwaniem. Oglądali ją z boku, jakby była zagadką, którą należało rozwiązać. Jej dłonie, o których nie wiedzieli, że noszą blizny po ugryzieniach, mówiły więcej niż cała jej historia. Karolina nie była tu, żeby robić wrażenie. Była tu, by przejść przez najcięższe treningi, by udowodnić sobie, że potrafi działać bez osłony. Dziś miał się odbyć kolejny test – marsz na orientację. 4 godziny, 8 kilometrów. W tej chwili nie miała nic, oprócz mapy, kompasu i grupy, z którą miała przejść przez las. 3 osoby. 3 wyzwania. Z pozoru proste zadanie. Tylko Karolina wiedziała, jak bardzo to zadanie może się skomplikować. Wystarczyło jedno niedopatrzenie, jedno nieporozumienie, żeby zniknęła jej szansa na integrację z resztą plutonu. Pozostali żołnierze już dawno uznali, że jej obecność to tylko kwestia polityki. Kobieta w jednostce specjalnej, powtarzali między sobą. Nie pasowała im do wizji wojska, a Karolina wiedziała, że musiała wyjść poza ten schemat. Gdy ruszyli w drogę, pierwsze 3 punkty kontrolne udało się osiągnąć szybciej, niż wszyscy się spodziewali. Dąbrowski, który prowadził zespół, patrzył na nią z rosnącą niechęcią. Karolina była spokojna, jak zawsze. Czuła każdą zmianę powietrza, każdy szelest gałęzi pod stopami. Ale wtedy, przy czwórce, coś się stało. Szeregowy Nowak spojrzał na kompas. Nie masz racji, powiedział zimno. Twój azymut jest błędny. Wydawało się to drobnym szczegółem, ale to wystarczyło, by zasiać wątpliwości w pozostałych. Karolina spojrzała na kompas. Mapa była zgodna. Wiedziała, że podjęła dobrą decyzję. Zatrzymała się, wyjaśniła. Pozostali jednak nie chcieli jej słuchać. Oparli się na własnych przekonaniach. Zdecydowali się pójść własnym szlakiem. Zdecydowali się, bo Karolina była kobietą, bo jej sposób bycia nie pasował do ich wyobrażenia o wojsku. I mimo że miała rację, zrozumiała, że ich opór był czymś więcej niż tylko niechęcią do jej autorytetu. To była wojna o dominację, o to, kto z nich jest w stanie przejść przez to zadanie. Karolina wybrała swoją drogę, poszła swoim azymutem. Wciąż czuła wzrok Dąbrowskiego na plecach, ale nic jej nie powstrzymało.
Dotarła na punkt zbiórki szybciej niż oni, a Nowak z resztą zespołu wrócili spóźnieni, zgubieni. Zamiast przyznać się do błędu, zaczęli obwiniać ją o brak współpracy. I wtedy zrozumiała. Nie chodziło o zadanie, chodziło o coś większego. Chodziło o to, by ją złamać. Z każdą godziną czuła, jak ich pogarda wobec niej rośnie. To nie była tylko kwestia niezadowolenia, to było coś głębszego. Wiedziała, że im więcej wytrzyma, tym więcej będą jej rzucać pod nogi. A jednak Karolina wiedziała jedno, że to, co miało nastąpić, nie będzie zwykłym szkoleniem. To była wojna, której nie mogła wygrać na tych samych zasadach. Musiała wyjść poza te granice, musiała pokazać im, że ma w sobie siłę, która może pokonać ich wszystkie przeszkody. To, co miało się wydarzyć, miało wykraczać poza wojskowy protokół. Karolina wiedziała, że jej prawdziwa walka dopiero się zacznie. Zbliżał się drugi tydzień szkolenia. Karolina nie wiedziała, że wkrótce zostanie postawiona przed wyborem, który zmieni wszystko. Przyszły marsz na orientację okazał się bardziej skomplikowany niż początkowo zakładała. Po raz kolejny została przydzielona do grupy, która, jak się okazało, nie chciała współpracować. Chorąży Lewandowski, który już od pierwszego dnia obserwował ją uważnie, zauważył, że w jej ruchach było coś, czego nie potrafił zrozumieć. Choć była jedną z najlepszych w swojej klasie, jej obecność w plutonie budziła kontrowersje. Z kolei Dąbrowski, który do tej pory nie okazywał żadnej sympatii, zaczął ją celowo testować. Nie szło o jej zdolności, ale o jej charakter. Z dnia na dzień robił wszystko, by sprawić jej kłopot. Wypytywał ją o szczegóły, które mogłyby podważyć jej profesjonalizm. W trakcie kolejnych ćwiczeń zyskała jednak szersze poparcie. Nawet jeśli jej koledzy z plutonu nie okazali jej tego wprost, dostrzegli, że jej sposób działania był ponadprzeciętną. Jednak to nie wystarczało. Musiała przejść jeszcze jedną próbę. Próbę, której nikt nie mógł przewidzieć. Podczas kolejnej fazy treningu na poligonie została wystawiona na konfrontację z grupą żołnierzy, którzy nie zamierzali się z nią układać. Nowak, który wcześniej nie zgodził się pójść za nią, teraz jeszcze bardziej podważył jej decyzję. Inni żołnierze wspierali go w tej grze. Każdy kolejny błąd czy niedopatrzenie był przez nich traktowany jako dowód na to, że Karolina nie zasługuje na swoje miejsce. Jednak w tym wszystkim Karolina widziała coś, czego oni nie dostrzegali. Widziała, że ich działania to nie przypadkowe decyzje, lecz coś znacznie gorszego. Próba, którą mieli przejść, nie była przypadkowa. To była ich strategia – zniszczyć ją tak, by nie miała żadnej szansy na wygraną. Każdy ich ruch, każde nieporozumienie, każde zadanie, które zostawało jej przydzielone, prowadziły ją na skraj. Nie po to, by ją zmęczyć, lecz by wyczerpać jej ducha.
Chcieli jej pokazać, że niezależnie od jej przeszłości, w tej jednostce nie ma miejsca dla takich jak ona. Dla niego, Dąbrowskiego, była tylko obcym ciałem, które należy wyeliminować. Karolina z każdym dniem czuła, jak to napięcie rośnie. Nie chodziło już tylko o trening, chodziło o coś znacznie bardziej brutalnego. Każdy kolejny dzień był testem jej siły woli. I Karolina zaczynała rozumieć, że aby przejść przez tę walkę, nie może już polegać na innych. Zrozumiała, że stawką jest nie tylko jej pozycja, ale coś znacznie bardziej fundamentalnego – jej godność, jej przyszłość w tej jednostce, w tym systemie. Zostało tylko jedno pytanie, które nadal nie miało odpowiedzi. Jak długo jeszcze wytrzyma? Kiedy nadchodziła ostatnia faza treningu, czuła, że to nie będzie już tylko kwestia fizycznej wytrzymałości. To będzie test, który zadecyduje o wszystkim. Jedno złamane spojrzenie, jeden nieprzemyślany ruch i mogła wszystko stracić. Dzień ostatniego testu nadszedł niespodziewanie szybko. Karolina wiedziała, że wkrótce stanie twarzą w twarz z najtrudniejszym wyzwaniem, które miała do pokonania. Jej zmysły były wyostrzone jak nóż. Każdy dźwięk, każdy szelest gałęzi w lesie, każda zmiana temperatury powietrza, wszystko to miało znaczenie. To była jej przestrzeń. To tutaj czuła się jak w domu. Ale wiedziała, że tym razem to nie wystarczy. Tym razem stawką była jej przyszłość, jej prawo do bycia częścią tej jednostki. Zadanie było proste, jak się wydawało. W ciągu 4 godzin przejść przez teren, dotrzeć do punktu zbiórki i wykonać zadanie z pełnym zaangażowaniem. Jednak w tym przypadku nie chodziło tylko o czas. To była pułapka. Pułapka, która miała na celu jej upadek. Karolina szła pierwsza. Zgodnie z procedurą była odpowiedzialna za trasę. Jej kompas, mapa, to one miały ją doprowadzić do celu. Mimo to w jej głowie pojawiło się niepokojące pytanie. Co jeśli jej przewodnictwo zostanie zignorowane? Co jeśli jej zespół nie pójdzie za nią, tak jak to miało miejsce wcześniej? Właśnie w tym momencie czuła, że zostaje wystawiona na próbę, która nie miała nic wspólnego z jej umiejętnościami. To była próba jej charakteru. Po drodze pojawiły się kolejne punkty, ale nie były one łatwe do odnalezienia. Wydawało się, że każdy z tych punktów wymagał nie tylko umiejętności, ale i przekonania, że to, co robi, jest słuszne.
Dąbrowski, który szedł tuż za nią, zaczynał wątpić. Chciał zniszczyć jej pewność siebie, chciał ją zdyskredytować. Z każdą chwilą jego gniew narastał. Wiedział, że jej sukces oznacza, że on przegra. Gdy dotarli do czwartego punktu, Nowak zadał jej kolejne pytanie. To było pytanie, które miało sprawdzić jej pewność siebie. Czy naprawdę wierzysz, że masz rację? Jej odpowiedź była cicha, spokojna. Potwierdziła swój wybór, choć nie miała żadnych dowodów, by go uzasadnić. Nowak jednak miał inne zdanie. On widział to jako słabość, a nie pewność siebie. A reszta zespołu? Oni nie chcieli się przyznać, że popełnili błąd. I tak zaczęli się oddzielać od niej, idąc w innym kierunku. Karolina nie miała wyboru. Wiedziała, że to, co robi, jest właściwe, ale nie mogła ich zmusić, by szli za nią. Zdecydowała się na samotną drogę, wiedząc, że jeśli pójdzie swoją trasą, dotrze tam szybciej. Kiedy dotarła na punkt zbiórki, była sama. W jej oczach widać było tylko spokój. Wiedziała, że jej wybór był najlepszy. A reszta plutonu? Zgubili się. Zamiast przyznać się do błędu, szukali winnych. Ich upór, by nie przyznać się do porażki, pogłębił tylko ich problem. Karolina miała dość. To nie był już tylko test fizyczny. To była wojna, którą musiała wygrać nie tylko dla siebie, ale dla całej swojej kariery. Wiedziała, że wszystko, co zrobi, będzie miało swoje konsekwencje. I to ona będzie musiała ponieść odpowiedzialność za to, co się wydarzy. Tak jak zawsze to robiła. W końcu, po powrocie na bazę, kiedy cała drużyna zebrała się, Dąbrowski podszedł do niej. W jego oczach wciąż była pogarda. Ale w tym momencie Karolina wiedziała jedno. Nie musiała udowadniać mu niczego. Zrobiła to, co musiała. A teraz nadszedł czas, by stawić czoła temu, co nadchodziło. Wiedziała, że jej obecność w tej jednostce to tylko kwestia czasu. Jednak z każdą chwilą czuła, jak ta gra staje się coraz bardziej brutalna. Dąbrowski nie dał za wygraną. Choć reszta plutonu wróciła do bazy, jego postawa nie zmieniła się. Wciąż starał się podważyć jej kompetencje, szukając kolejnych powodów, by ją zdyskredytować. Wzrok, którym ją obdarzał, mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Wreszcie, po kilku dniach, doszło do konfrontacji. Karolina była zmęczona. To nie był już tylko trening. To była psychologiczna wojna, która miała ją złamać. Tego dnia miała uczestniczyć w kolejnej serii ćwiczeń, z pozoru prostych. Ale to, co miało się wydarzyć, wykraczało poza normalny schemat. Dąbrowski zaplanował dla niej coś specjalnego. Gdy ruszyli na kolejny test, Karolina nie miała pojęcia, co ją czeka. Nie spodziewała się, że cała drużyna zostanie postawiona przed nowym wyzwaniem.
Tym razem celem było dotarcie na punkt kontrolny w czasie krótszym niż godzina. Nikt nie powiedział jej, że ten test nie jest zwykłym ćwiczeniem. Dąbrowski zaplanował go tak, by nie miała szans na wygraną. Początkowo wszystko szło zgodnie z planem. Karolina biegła po lesie w pełnym zestawie bojowym, bez wahania. Pozostali żołnierze nie mieli takiej pewności. Zaczęli opóźniać tempo, a to oznaczało, że Karolina musiała podjąć decyzję. Czekać na resztę, by nie łamać dyscypliny, czy wykorzystać moment i biec sama. Wiedziała, że nie może pozwolić sobie na porażkę. Biegła. Biegła w swoim tempie, zmuszając siebie do granic możliwości. Z każdym krokiem czuła, jak jej ciało odmawia posłuszeństwa, ale nie zwalniała. W oddali widziała punkt kontrolny, który miał być celem. I w tej chwili w jej umyśle zapaliła się czerwona lampka. Coś nie pasowało. Kiedy dobiegła do punktu, była sama. Reszta drużyny spóźniała się o kilka minut. Zamiast poczuć ulgę, Karolina poczuła niepokój. Wiedziała, że to nie koniec. Dąbrowski musiał przygotować coś jeszcze. I nie myliła się. Chwilę później z ukrycia usłyszała dźwięk zbliżających się kroków. Odwróciła się, ale nie miała czasu na reakcję. Z jej prawej strony pojawił się jeden z żołnierzy, który wcześniej wyraził wątpliwości co do jej decyzji. Był zdeterminowany, by pokazać, że to on jest silniejszy, ale Karolina już wiedziała, jak zareagować. Wykorzystała każdy element terenu, każdą przewagę, by go przechytrzyć. Złamała go, ale nie było to zwycięstwo. W jej oczach pojawił się cień. Czuła, że z każdą chwilą ten test staje się bardziej osobisty. To już nie był zwykły trening. Zrozumiała, że jej walka o przetrwanie w tej jednostce weszła na nowy poziom. Z każdą próbą Dąbrowskiego czuła, jak ta gra staje się coraz bardziej brutalna i jak coraz bardziej zmienia ją samą. Zamiast odpoczywać po ćwiczeniach, Karolina czuła, jak niepokój narasta w jej piersiach. Zawsze, gdy zamykała oczy, widziała twarze tych, którzy nie mogli jej zaakceptować. Wszystko, co zrobiła, wydawało się nie wystarczać. A teraz wiedziała, że musi stawić czoła najtrudniejszemu wyzwaniu w swojej karierze. Nie chodziło już o to, by wygrać w oczach innych. Chodziło o to, by udowodnić, że nie podda się i że nie pozwoli, by jej marzenia zostały zdeptane. Żadne z nich nie wiedziało, co potrafi, a Karolina miała zamiar pokazać im to w sposób, który zmieni wszystko.
Trening stawał się coraz bardziej wyczerpujący. Karolina wiedziała, że nie ma już drogi odwrotu. Dąbrowski nie ustępował. Każdy kolejny test, każda kolejna próba, którą jej rzucano, była coraz bardziej brutalna. Czuła się, jakby stała w ogniu, gdzie każda decyzja mogła oznaczać jej koniec. A jednak wciąż szła naprzód. Wiedziała, że nie ma innej opcji. Z dnia na dzień napięcie w jednostce rosło. Kolejni żołnierze zaczynali jej zazdrościć, a inni chcieli ją zniszczyć. Zaczęli rozpuszczać plotki, sugerując, że jej sukcesy były wynikiem łaski dowództwa. Mówiąc, że obniżono wymagania tylko po to, by mogła wypełniać rolę w męskim świecie. Karolina słyszała te szeptane słowa. Wiedziała, że nie może pozwolić sobie na chwilę słabości. Każdy jej krok, każda decyzja była obserwowana. Ale co gorsza, widziała, jak jej własni koledzy z drużyny zaczynają wątpić w jej zdolności. Wciąż nie mieli pojęcia, co tak naprawdę może jej dać siłę. Ich zdolności były ograniczone. To, co Karolina musiała zrobić, nie miało nic wspólnego z treningiem fizycznym. To była walka o przetrwanie w systemie, który był stworzony, by ją złamać. Z każdym dniem zaczynała zauważać, jak wyraźnie oddzielała się od innych. Czuła się coraz bardziej obca. Z każdym kolejnym dniem stawała się coraz bardziej wyizolowana, ale wiedziała, że nie może się poddać. Poczucie misji, które ją napędzało, nie pozwalało jej zejść z tej drogi. Pewnej nocy, po szczególnie trudnym dniu, Karolina siedziała w swoim pokoju. Zamyślona patrzyła na zdjęcie swojego ojca, który był legendą w wojsku. Wiedziała, że wszystko, czego się nauczyła, było zgodne z jego naukami. Wspomnienie jego słów dawało jej siłę. To, co on mówił o honorze i lojalności, wciąż było żywe w jej sercu. Wiedziała, że to, co robi, jest dla niej ostatecznym testem. A teraz miała do podjęcia najtrudniejszą decyzję. Zbliżał się kolejny test, kolejne zadanie, które miało zweryfikować jej pozycję. W tym samym czasie Dąbrowski zaczął prowadzić z nią psychologiczną grę. Zaczęły się coraz bardziej intensywne naciski. Pytania, które miały na celu wyłamać ją ze swojej postawy. Nie odpuszczał. A Karolina? Czuła, jak każda jego próba coraz bardziej ją motywuje. Wiedziała, że to, co przeżywa, nie jest już tylko częścią wojskowego treningu. To była bitwa o jej własne przekonania, o jej przyszłość. To, co działo się w tej jednostce, zmieniało ją z dnia na dzień.
Czuła, że to nie jest tylko walka o przetrwanie w systemie. To była wojna, którą musiała wygrać. I choć nie znała odpowiedzi na wszystkie pytania, wiedziała jedno – nie może się poddać. To była jej droga i jeśli ma to zrobić, zrobi to w swoim własnym stylu, na swoich warunkach, z pełnym poświęceniem, ale nie pozwoli, by ktokolwiek ją złamał. I tego dnia, kiedy nadszedł kolejny test, Karolina podjęła decyzję. Nie chodziło już tylko o to, by przejść przez testy fizyczne. To była walka o przetrwanie, o jej własną tożsamość. Karolina wiedziała, że jeśli nie wytrwa, nie będzie miała już żadnej przyszłości. I postanowiła wyjść naprzód, gotowa stawić czoła wszystkim, którzy stali jej na drodze. Karolina czuła, jak napięcie w powietrzu rośnie. Dzień testu, który miał zadecydować o jej dalszym losie, w końcu nadszedł. Była gotowa, choć wiedziała, że nie chodzi już tylko o fizyczne przetrwanie. Wiedziała, że czeka ją najtrudniejsza próba charakteru, którą do tej pory przechodziła. Wychodziła naprzód, a za nią słychać było szmer kroków innych żołnierzy, których obecność nie miała już znaczenia. Liczyło się tylko to, co miała zrobić. Zanim ruszyli, Dąbrowski podszedł do niej, rzucając w jej stronę kolejne cięte słowa, które miały jej przypomnieć, że nie zasługuje na to, co osiągnęła. Był przekonany, że jeśli ją złamie, jego pozycja w plutonie nie będzie zagrożona. Karolina wciąż jednak patrzyła przed siebie, nie dała mu satysfakcji. Każde słowo, które wypowiadał, tylko ją motywowało. Wiedziała, że każda próba wytrzymałościowa, każdy test, który jej rzucano, nie był przypadkowy. Dąbrowski starał się ją wytrącić z równowagi, ale jej spokojne spojrzenie mówiło wszystko. Tym razem nie będzie łatwo. Podczas marszu na orientację, gdy zbliżyli się do punktu kontrolnego, Karolina poczuła, że coś się zmienia. Napięcie w grupie było wyczuwalne. Zanim dotarli do celu, jeden z żołnierzy zaczął dyskutować o błędach, które rzekomo popełniła w swojej trasie. Znowu to samo. Jej zdolności były podważane na każdym kroku. Zamiast skupić się na zadaniu, reszta grupy zaczęła krytykować jej decyzję. To nie był tylko test na orientację. To było coś więcej. W tym momencie Karolina zrozumiała, że nie ma już odwrotu. Jej decyzja o pójściu własną drogą była słuszna. Dotarła na punkt zbiórki, zanim reszta drużyny dotarła na piąty punkt. Zamiast poczuć ulgę, poczuła gorycz. Kolejny raz musiała zmierzyć się z brakiem szacunku, z wątpliwościami, które towarzyszyły jej przez cały czas w tej jednostce. Zamiast uznać jej kompetencje, wszyscy zaczęli szukać powodów, by ją zdyskredytować.
Karolina była zmęczona. Zmęczona ciągłym udowadnianiem swojej wartości, ale wiedziała jedno. Nie dla nich to robiła. Dla siebie, dla swojego honoru. To nie było tylko szkolenie, to była wojna, którą musiała wygrać. Z każdą chwilą czuła, jak rośnie w niej potrzeba pokazania im wszystkim, kim naprawdę jest. Nadszedł moment, kiedy to, co miało się wydarzyć, zdeterminowało dalszy przebieg jej kariery. Karolina musiała podjąć decyzję, nie tylko o przyszłości w tej jednostce, ale o wszystkim, co dotąd przeszła. Wszystkie jej umiejętności, wszystko, czego się nauczyła, były teraz w grze. Dąbrowski, choć wciąż nie wycofał się ze swojej postawy, zaczął dostrzegać, że nie będzie w stanie jej złamać. To było jasne. Karolina wytrwała, a to znaczyło, że każdy jego atak stawał się tylko krokiem do porażki. I teraz była gotowa na wszystko, co miało nadejść. To ona decydowała, jak dalej potoczy się ta historia. I choć wiedziała, że niełatwo będzie zmienić całą jednostkę, miała świadomość, że to, co robi, ma sens. Zrobiła to, by udowodnić, że warto walczyć o to, co się kocha. A teraz nadszedł czas, by walczyć do końca. Dzień, który miał zadecydować o wszystkim, zbliżał się nieubłaganie. Karolina wiedziała, że już nie ma odwrotu. Stała w samotności na poligonie, wpatrując się w przestrzeń, która wydawała się tak znajoma, a jednocześnie obca. Wiedziała, że jej przyszłość w tej jednostce jest niepewna. Jednak w tej chwili czuła, że nie ma już czego się bać. Z każdą godziną coraz bardziej odkrywała, że to nie system ją złamie. To ona miała moc, by go pokonać. Wkrótce miała stawić czoła tej ostatecznej próbie. Dąbrowski zaplanował kolejny test, który miał jej pokazać, że nie zasługuje na miejsce w tej jednostce. Karolina była jednak gotowa. Nie wiedział, że jego manipulacje nie zrobią na niej wrażenia. Ostatni test miał być sprawdzianem jej zdolności przetrwania w ekstremalnych warunkach. Cała drużyna miała przejść przez las w pełnym oporządzeniu z zadaniem dotarcia do punktu zbiórki. Karolina wiedziała, że to nie będzie zwykłe zadanie. Kiedy w końcu ruszyli, cała drużyna podążała za nią, choć w jej oczach dostrzegała coś więcej niż tylko chęć wygranej. Czuła, że to, co się wydarzy, nie będzie zależało od tego, czy dotrze do celu pierwsza. To było ostateczne wyzwanie, które miało wyłonić zwycięzcę. Karolina zmierzyła teren, miała wszystko pod kontrolą. Zbliżali się do punktu, ale coś było nie tak. Kiedy dotarła na zbiórkę, znów była sama. Reszta drużyny dotarła później, po czasie, gdy kariera Karoliny mogła zostać zniszczona. Wiedziała, że ten dzień już zmienił wszystko. Dąbrowski, patrząc na nią, dostrzegł coś, czego nie mógł zignorować. Zaczynał dostrzegać, że nie może jej złamać. To była jej chwila.
Karolina nie musiała czekać na aprobatę. To ona właśnie udowodniła, że nie tylko przetrwa, ale wyjdzie z tej walki silniejsza. Nie szukała poklasku, szukała sprawiedliwości. Z każdym dniem stawała się silniejsza. Nie tylko w oczach innych, nie tylko w oczach tych, którzy chcieli ją zniszczyć. Stała się symbolem. Ostateczną odpowiedzią na to, co znaczy prawdziwa siła. Nie chodziło o to, by wygrać. Chodziło o to, by pozostać wiernym sobie, mimo wszystko. Karolina stała tam, patrząc w dal, wiedząc, że to, co przeżyła, już zmieniło jej życie. A teraz była gotowa na wszystko. Kiedy spojrzała na Dąbrowskiego, wiedziała jedno: on już nie miał nad nią władzy. To ona kontrolowała swoje przeznaczenie. To ona była teraz tym, kto decydował o tym, co się wydarzy. I z każdym krokiem, który stawiała, coraz bardziej uświadamiała sobie, że nie tylko przetrwała. Ona wygrała tę bitwę. I zrozumiała, że prawdziwa siła nie polega na tym, by przejść przez wszystko bez szwanku. Polega na tym, by stać przy tym, co się wierzy, nawet gdy wszyscy inni próbują cię złamać.